Cześć, z tej strony dyziopianka dwanaście, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. <laughs> Dobra, yy, dzisiaj jesteśmy w nowej serii. Yy, nie mam jeszcze nazwy, a ta seria polega między innymi na tym, że jesteśmy takimi młodziakami, którzy dopiero co skończyli siedemnaście lat. W Ameryce można zdawać prawo jazdy od siedemnastu lat, jakby coś. No i tutaj próbują jakoś przeżyć, coś próbują robić i tak dalej. No i tutaj mieszkamy w takim domu, który jest domem rodziców. Rodzice powiedzieli nam, że już mamy się powoli wyprowadzać, bo nie chcą mieć nas na, na głowie. Więc mamy ten miesiąc na... Yy, na miesiąc znaczy ten dom. Yy, jeszcze. No. I... I tyle chyba z takich... O, tutaj mam taką broń, takie tutaj jakieś rzeczy. O, cześć.
Siema. Co tam?
Yy, w sumie to nic.
Aha, no ja się zaraz wybieram na kosza.
Dobra, to jedź na rowerze, bo ja jadę czuburkiem.
Dobra, no to nara.
Ty masz kluczyki od niego, bo ja nie mam.
W domu leżą gdzieś.
A. No, poznaliście mojego brata Jacka. O, tu są kluczyki. Dobra, biorę. Kluczyki w ogóle rodzice schowali, ale je znaleźliśmy. Dobra. Jedziemy. O, ten pojechał. Dobra. Ej, co ja wam mogę tutaj pokazać? Pokażę wam. Pojedziemy sobie do sklepu. Tu jakieś bułki. Bo się rok szkolny tutaj w Ameryce teraz zaczyna. To wiecie. Trzeba... Trzeba się jakoś tutaj przygotować. Więc jadę sobie mm, do tego. Do sklepu. Wezmę sobie stąd wow, jakiś plecak kupię i jakieś rzeczy tutaj. Zaraz wracam. Dobra, mam plecak. Jakieś duże zakupy zrobiłem. W ogóle macie, yy, nie macie w sumie. Yy, mój, mój stan konta to jest tam chyba siedem tysięcy. No, siedem tysięcy. Szukamy jakiegoś auta na razie, żeby coś kupić, jakąś furkę. No, ale nie wiemy jeszcze co kupić. Brat, nie ma, nie wiem ile tam ma pieniędzy. O, on chyba już wraca z kosza? A to nie on chyba. A nie, to on.
Wow. O kurde. Dobra, na szczęście tu nie ma lampy, bo tak to by lampy już nie było. Ja to jeszcze przy domu zrobię. Wjechałem specjalnie w ten rower. Kurde, przyblokował garaż. Czekajcie, przesunę go. Hop. O. Albo tu go postawię. Bo chcę go przejechać. Dobra. Do auta idziemy. Cyk. Kurde, nie chcę się przewrócić. Czekajcie, zrobię tak. Wow. Dobra, tył trochę się popsuł. Dobra. Spokojnie. On pewnie na ogrodzie jest. Idę na ogród. Hop. O, tak jak mówię. Jak było na basenie? Znaczy na tym.
Co?
Jak było na tym? Wow.
Fajnie.
No i się zamoczyłem. Idę odłożyć ten plecak, zaraz przyjdę. Dobra, tu go położę na razie, cyk. I co ty robiłeś na tym koszu? A ty nie masz na co, a ty nie masz na co pieniędzy wydawać?
A co się robi na koszu? E, no.
Ile masz pieniędzy?
Nie wiem.
Kurde! Fury szukam jakiejś dla siebie. Masz coś dla siebie? Bo ja nie mam jeszcze.
No ja tam Paulinę jakąś audicę widziałem.
Mhm. Ja właśnie zastanawiam się nad jakąś B M-ką.
Aha.
Ej, Bartek, patrz.
Co? Jaki Bartek?
Oj, to cięcie, kurde.
Ała!
Jeszcze raz. Nie może być tego Bartka. Jacek, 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 Jacek. Dobra. Ej, Jacek. Ty patrz, tu chyba coś w basenie jest. Ty zobacz.
Aha.
Widzisz? Dobra. Nie nabrał się. Do mnie do pokoju?
Łazienka zajęta.
Ale to jest mój pokój.
Zamykam na klucz. I co?
No chcę wejść.
Ale to jest jedna łazienka. No zamknięte jest, halo.
No.
Kurde. O. Jestem cały mokry. Może i jednak widać. Ajajajajaj. Dobra. To co robimy?
Nie wiem. Co ten sąsiad tak się patrzy na mnie? Idę się go spytać.
Patrz, ktoś hydrant wywalił. I lampę. <laughs> Ciekawe, kiedy się zorientuje. Co on robi? No nie wiem, po co on go bije. Kurde, no. Co ty zrobiłeś? Oj. <laughs> Jeszcze się potknął. Co ty zrobiłeś?
Co? Pobiłem go, bo mnie zwyzywał.
Ty zobacz, ktoś tu wjechał w lampę i w hydrant. Pewnie, pewnie <laughs> wyskoczył na hydrancie i cyk na lampie.
No pewnie ty. No właśnie widzę, że coś porysowałeś to auto.
Nie, to było tak.
Uderzone. Nie, nie było.
Było.
Fajny spoiler z kartonu zrobiłem? I dokładki?
Tak. Super. Idę się przejść. Chodź w ogóle. Chodź, pokażę ci coś w... Ale synchro. Chodź tu. Chodź. Ło. O. Idzie, idzie. Gdzie on jest? Pewnie się wywa... O. Skacz, złapię cię. Nie chcę skoczyć. A. Słaby jest. Ja zeskoczyłem, nic się nie stało. O, i zleciał. <laughs> Nic ci nie jest?
Nie.
Co ty taki wywrotny dzisiaj jesteś?
No co wywrotny? No spadłem no.
Aha. Ja tu lubię chodzić na spacery, tutaj tak jest przyjemnie.
Takiej wysokości. Śmierdzi tu.
Co ci śmierci?
Ściekami. I menelnią.
W gorącej wodzie pokąpany jesteś.
O, Menel. Siema, Menel.
Zostaw ją.
Elo, Menel. Gdzie? O, piwo tu leży, dzięki.
Jak być biednym?
Biorę piwo.
Nie, no dobra, zostawmy ich.
Dobra.
Ukradłem temu Menelowi piwo.
No dobra, to więc to chyba by było na tyle z tego odcinka. Taki dzisiaj krótki odcinek, ale chcieliśmy wam pokazać, co jest pięć. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.